<clears throat> Siema, witam z tej strony Ptakun i dziś taki dość nietypowy odcinek. Mówiąc szczerze, nie wiem, czy ja go wstawię na YouTube'a, czy nie. Zastanawiam się ciągle nad tym, muszę tu zrobić cenzurę i tak dalej. Yy, <laughs> Oglądałem sobie po prostu troszkę z nudów jakieś zagraniczne filmy o Forexie i wyszedł mi jakiś taki system Smart Money Concept. I na czym on polega? Yy, no w skrócie, łapiemy jakieś supply demand zones, te strefy supply demand, nie wiem, no ktoś może kojarzy, o co chodzi. No i ten system po prostu umożliwia łapanie takich dosyć fajnych zleceń na szczytach, do, blisko szczytów dołków za, i możemy dzięki temu wyłapać dosyć duży risk reward na poziomie, nie wiem, jeden do dziesięciu, znaczy dziesięć do jednego, w sensie zysk do ryzyka, piętnaście i więcej. No ale dobra, nie wnikam, nie? No i co? No jest sobie, jest wiele takich grup na Discordzie, oni sobie pokazują jakieś tam pojedyncze zagrania z TradingView, gdzie sobie można to cofać, wiadomo, nie? Więc żaden to dowód. No i chciałem się spytać tak niewinnie, najpierw na początku. No to mam inny nick. <laughs> Hello guys, are you remove stop loss when spread increases in midnight? Bo wiadomo, spread rośnie y, o północy, czy tam na nasz czas o dwudziestej trzeciej i często odrywa po prostu stop lossa. Oni mają te stop lossy bardzo wąskie na tym swoim systemie akurat. No. No i co oni tu mi odpowiadają? No jeden mi to w miarę normalnie odpowiedział. Personally no, because I stream what's happened, knows what price to go. Dobra, nie wnikam w ten spread na razie. Ale zacząłem pytać o statystyki, po prostu o statystyki i statement. <laughs> No wiadomo. No więc tak, ile macie stop lossów pod rząd? E, Ten system jest dziwny, bo ma bardzo, no, wąski stop loss. Na Forexie to jest totalna dla mnie loteria. Próbowałem tego trochę przez kilka dni. No tutaj ściemniłem, nie? <laughs> LOL. Od razu lol. <laughs> Od razu śmiech jest, że w ogóle pytanie zadałem o, o, ogólnie o skuteczność tego systemu, tak? No to jest już śmieszne, tak? No stop loss gang, no okej, no ja rozumiem, że stop lossy się stawia, jasne. LOL, jeszcze większy. Take your time and learn to understand the work. To jest odpowiedź. Mam wziąć swój czas, mam poświęcić swój czas i zrozumieć, zrozumieć to, nauczyć się, no i wykonać swoją pracę. No, no dobra, mogę wykonać swoją pracę, tylko ja bym chciał wiedzieć, czy w ogóle jest warto się zabierać za jakąkolwiek pracę nad czymś, jeżeli nie wiem, czy to coś ma jakąś sensowną skuteczność w długim terminie, na przykład y, choćby średnia skuteczność wykazywana przez pół roku przez, no nie wiem, jakąś grupę może traderów, tu tego nie ma, tu jest po prostu pokazywanie sobie taki cherry picking. No, that's funny, haha, hi, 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 nie? Co jest takie śmieszne? Zadałem proste pytanie. Jaka jest, jaki jest, jaka jest liczba strat, jakie osiągacie po prostu pod rząd, tak? No bo skoro jest tak wąsko, no to musi być tego trochę. Jaka jest, no, skuteczność systemu? Czy ktokolwiek ma statement? <laughs> Spread can, can powinno być. Spread może być bardzo wysoki. Stop loss nawet nieco węższy. Zamyka się podczas tego spreadu, no tak. Jakie markety są najlepsze do tego, do tej formy tradingu? I bro, why you nagging? Oni wszyscy do siebie mówią bro. Czemu narzekasz? Czemu jojczysz, narzekasz, coś takiego, nie? If you wanna trade, learn. There is other things you can do for money as well. <laughs> No, no wkurwił mnie. U, masz się uczyć, ale co mam się uczyć? A muszę mieć dowód i motywację do nauki. Solidne cyfry, statystyka, nie pierdolny cherry picking, tylko wygrane trady. Czy under, do you understand, bro? Nagging, are you serious? <laughs> Nobody has time to motivate you. Nie ma nikt czasu, żeby cię motywować. Mamy swoje życie do przeżycia. Now bye. Na razie. <laughs> No i tyle, nie? Jeżeli ktoś bierze kasę za jakiś membership płatny, no to chyba powinien mieć jakiś dowód. Jak ja kurwa idę do dentysty, no to wiem, że jest dentystą, wiem, że skończył studia, wiem, że robił to tysiące razy, rwał kurwa zęba albo plombował, ma jakieś certyfikaty wywieszone na ścianie, kurwa. Tak samo jak masz e, jakiegoś szkoleniowca pokerowego, to on pokazuje swój statement, to nazwijmy z poker trackera, to nie jest żaden problem dla pokerzysty, tak, który cię uczy, no przynajmniej za granicą, nie wiem, jak to u nas jest, pewnie chujowo. <laughs> No ale no na Forexie jest ciągle z tym problem, ja tego naprawdę nie rozumiem, to jest proste pytanie. Chcę mieć, kurwa, no jakby dowód. No i tak właśnie brzmi dziewięćdziesiąt procent traderów, który traci. Tak, bo ja chcę mieć, bo chcę mieć liczby, to tak, tak brzmi, jestem na pewno takim traderem, co traci. No, że ja, nie? To jest mentalny shit. Złe, złe pole, coś tam. Bo gościu powinien być nauczycielem, nie wiem. If you want, jeśli chcesz statystyki, nobody's gonna send you day trade history to motivate you. Nikt nie, nie wyśle ci, no powinien. Jeżeli ktoś za to bierze kasę, to powinien. Dokładnie. Wszyscy się tu zgadzają. To jest mentalność, on chce y, wszystko bez włożenia pracy, tak? Y, może też iść do roboty dziewięć, aha, od dziewiątej do piątej i dostać czek. No, no, no. No dobra. Lol, lol. To jest śmieszne, to jest idiotyczne, napisałem. If you, jeśli nie macie żadnego dowodu, że zarabiacie pieniądze, to to jest scam po prostu, jest to oszustwo, no. Bo każdy sobie może narysować kreseczki. Nikt, każdy może sobie narysować głupie linie na wykresie i mówić, że to jest zajebisty system. Yy, aha, i tutaj cytowałem gościa. Mylisz się, mogę, mogę włożyć swój wysiłek, kiedy widzę, że inni ludzie zarabiają na tym. To oczywiste. Men- mentalność, głupota. I kiedy idę do doktora, on musi pokazać mi, że jest w stanie mi pomóc. To jest biznes, jak każdy inny. Każdy, każdy biznes działa podobnie. O. No, ale <laughs> myślę, że ty potrzebujesz doktora. <laughs> Doktora. <laughs> Ja nie wiem, oni są normalnie odklejeni ci ludzie, kurwa. Odklejeni, kurwa, od rzeczywistości. Bo co, bo potrzebuję dowodu? Jesteś chory? <laughs> You don't ask to see the doctor's paycheck to you. No i teraz oni mówią, że nie żądasz od doktora, żeby pokazał ci wypłatę. No ale to nie o to chodzi, oni są tępi jacyś. You just trust that he can help you. Go back to bed, mate. Nie, nie, no ale <laughs> kurwa, to jest zajebiste. Po prostu gościowi ufasz, że może ci pomóc, no ale na jakiejś podstawie mu ufam. Kurwa, what are you asking for, mate? Statement chcę. O co pytam, nie? Chcę statement. Ile, ile strat pod rząd? Proste pytanie. I jestem od razu atakowany. Dziwne, w chuj. That's the forex what you, my friend. No, no. Statystyki, numery, po prostu pokażcie. Skuteczność albo jej brak. No i czemu ufam doktorowi? On ma doświadczenie, on ma dowód i może mi pomóc i pomógł wielu ludziom. Proste, lol. <laughs> Jest tu ktokolwiek, kto ma konto na F X Booku, czyli pełny podgląd, pełna ciągłość transakcyjna, kurwa, tak jak Szwajcar przekazał, yy, pokazana. Nikt, żaden z tych fiutków tutaj tego nie ma. Ani na Forex Factory. I oni dalej pierdolą. Gdzie jest ciągłość, tak? I fundamenty. To są fundamenty, tak? Zadać takie pytanie, żądać dowodów. Pokazanie numerów nic ci nie pomoże. Może pomoże, no może nie. Ty tego nie wiesz, nie? Może zadawać pytania, coś tam. W większości przypadków jest to gra solo, no wiem o tym. People spędzają masę czasu przy wykresach, dążąc do perfekcji i przychodzisz i pytasz o statystyki, like coś tam, and nobody's gonna, nikt ci nie pokaże, kropka. No to chuja to warte. So, każdy tutaj. Czekaj, one can think this is just. Aha, czyli każdy może z zewnątrz powiedzieć, że to jest scam i ma ku temu podstawy. Kurwa. Jeśli chcesz tak myśleć, nikt ci tego nie zabroni. Czemu nikt nie może powiedzieć, ile ma strat pod rząd? Wszystko jest w głowie. Nie, to są fakty. Albo zarabiasz, albo nie. To nie jest nic w głowie. <laughs> We focus on good, mate. Skupiamy się na dobrym. Nikt nie liczy strat. Maybe win, win, tylko wygrany. Idiotyzm. Idiotyzm totalny. What you're gonna do? Ile strat? Started trading, coś tam, ktoś startował, odwoda, i, i chcesz, abym policzył, ile mam wygranych i przegranych. Chcę wiedzieć, czego oczekiwać. Nie, ja chcę straty. Straty pod rząd. Wyjaśniałem parę razy, mój Boże. <laughs> Włącz M T cztery albo TradingView i wklej to, tak? Dziecko może to <laughs> zrobić, kurwa. I nie masz statementu, nie masz F X Booka and you, i, i, i uczysz innych. Uczysz innych. Pewnie ten nie. Bo mi chodziło tutaj oczywiście o, o, o tych właścicieli tego Discorda, tego kanału, no ale chyba nie zrozumieli, nie?
To nie jest mentalność czy jakieś inne coacherskie gówno. To jest, to jest y, sens, czyli miałem to na myśli podstawy, tak? No, użyj trochę mózgu, mam użyć mózgu, rozumiecie, tak? Bo, bo, bo myślę, to mam użyć mózgu. Ile mogę spodziewać się strat? dziesięć pod rząd, dwadzieścia pod rząd, nie wiem. Chcę to użyć i chcę znać numery. Ile... Aha, to już wkleiłem to samo. Jeśli chcę być profitowy, po prostu mi to pokażcie. Czy ktokolwiek jest tu profitowy na przykład po pół roku? Proste, kolejne pytanie. Każdy, no to o tym mówiłem, gracz pokerowy może to pokazywać, to oczywiste w pokerowej tam branży, ani poker player, każdy ma statement from tracker yy, i każdy doktor ma certyfikat, tak? Dowody. I tu jest około czterystu ludzi, nikt nie pokazał nic. Co tam pisał? Nic ci nie da, bo tam, no dobra, nie, nie obchodzi mi to, fakty są bardziej istotne. E, people pokazują, ludzie <laughs> pokazują, że już mi się pierdoli. <laughs> Ludzie pokazują, że zdali te F T M O, to jest y, ten fund trade, prop trader, y, ten. Firma prop tradingowa, co daje hajs. To są fakty. Jeżeli ktoś zdał u nich, to znaczy, że zarabia. Więc pokażcie mi. Just one person through that group. Chociaż jedna osoba z tej grupy. Przekonajcie mnie, że to jest tego warte. You so jarring znowu, że marudzę. Just focus on yourself. No, mam się na sobie skupić. Próbuję się skupić. Szukam metod i jestem tylko atakowany. No, put in effort, czyli znowu włóż wysiłek i zobaczysz wyniki samemu. Czyli to scam. <laughs> Zostaw czat i... If you think it's a... Jeżeli myślisz, że to scam, to czemu ty jesteś, nie? Mogę, po... mogę włożyć wysiłek, jeżeli ktokolwiek pokaże mi, czy to jest tego warte. Słuchajcie, czy ja jestem pojebany? Powiedzcie mi, czy ja jestem pojebany, czy oni? Jak wy to widzicie? Może ja jestem pojebany? No. Idź do łóżka. <laughs> Pokażcie swoje zarobki, kurwy. <laughs> To są prywatne sprawy, nikt ci nie pokaże swoich pieniędzy, bo jakiś Baxi chce na Discordzie zobaczyć, nie? Jesteś skupi, <laughs> jesteś, jesteś głupi, czy jesteście skamerami oszustami? Wyjaśniłem to. Włożyliśmy w to dużo pracy, era rezultatów i, i nikogo to nie obchodzi, czy nas uważasz tam za skamerów, nie? O mój Boże, mówię. Statement, macie pokazać statement, nie, nie, nie pieniądze kwotowo, tylko procenty. O, procenty, o, procenty. <laughs> Skuteczność, win rate, kurwa, cokolwiek, whatever, kurwa. I czy to jest dla was za dużo? Really? <laughs> Zobacz, jak mówisz, lol, jesteś twat, nie wiem, twatman, jak mam to rozumieć, what?
Ciota. <laughs> Okej. Jeżeli włożyliście dużo pracy, to mi pokażcie wyniki tej pracy. Zamknij japę, zamknij ryj. <laughs> Ty zamknij ryj. <laughs> To jest tu głupi czy co? Zadam ostatni raz. <laughs> Czy ktokolwiek może pokazać statystyki win rate statement? Nie obchodzą mnie pieniądze, obchodzi mnie efektywność, nic więcej. Zero argumentów z waszej strony, tylko mnie atakujecie. No. Powiedz mi, pomóżcie, przestańcie mnie atakować i wyzywać, przekonajcie mnie, że to jest tego warte. LOL! Dalej, LOL, ha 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 i chuj. Kto jest adminem tej strony? Kto uczy ludzi i bierze pieniądze za membership bez dowodów zarobków? Porozmawiaj ze mną, kurwa. No i ktoś mi napisał, nie róbmy tutaj Looney Tunes. No, jestem takim dziobakiem. <laughs> Sobie wiele się nie pomylił. <laughs> No i co tu dalej było? To jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o tę rozmowę. No, i, tak, i ktoś napisał, że jestem wredny. Jestem wredny, jestem niemiły, niegrzeczny, bo, bo zadaję dziwne pytanie. Nigdy mnie... No i ktoś napisał, że pewnie ktoś mnie kiedyś oszukał. Nie, nikt mnie nie oszukał. Znaczy oszukał, ale nie w tym. <laughs> Po prostu szukam rozwiązań. Przychodzę w pokoju z prostymi pytaniami. Nie widzicie tego? Przeanalizujcie to, bro. <laughs> Jestem długoterminowym inwestorem. Tak, mam pracę od dziewiątej do siedemnastej. W sumie mam trochę inne godziny, ale nieważne. Znam Forex, szukam pewnych dywersyfikacji i to wszystko. I, i, i w mojej perspektywie te pytania są esencjonalne, czyli no, są, no, no są konieczne. Ehm, no i mój gościu znowu ten tłumaczy, ten z początku. Trading jest grą scenariusza, wiem. Risk for reward, E R, tak. You need to learn the craft. Nie wiem, craft, jak to rozumiesz tu craft? Mm. Rękodzieło, no nie wiem. <laughs> Musi być włożony y, ten czas. No, and win. You, you need to work hard. Ja wiem o tym. Musisz budować system, który daje ci profit, no, profit yy, cały czas, tak? Musisz myśleć długoterminowo. Ale muszę wiedzieć, czy jest to warte, jeżeli ktoś chce skopiować ten system, wymodelować, tak? Czy jest w ogóle sens? Bo może ten system się nie sprawdza w długim terminie, mimo że włożysz to dużo pracy. Oni tego nie <laughs> rozumieją, kurwa. Musisz się wymasterować, jest wiele rzeczy tego. Okej. Okay. Pyta, zadajesz złe pytania. Słuchajcie, może wy wiecie, jak ja powinienem zadawać pytania? No, napiszcie w komentarzach. No, a wiem, no. Nie pyta, nie pytaj o pieniądze. <laughs> To jakie pytania są dobre w takim razie, kurwa?
Jest... Dlaczego? Because there is so much more before you make... Aha, że jest dużo rzeczy do zrobienia, zanim pieniądze przyjdą. No. Jesteś profitowy? Tak. Super. Jestem traderem funded trader na My Forex Funds, to jest taka firma. No i super, fajnie, że gadam z kim. Prop trade, I've been trading... Traduję przez od trzech lat, okej. Okay. Mój najlepszy rok, so my bro, put in effort and work hard. No, ja, ja nie mówię, że nie mam pracować ciężko, że nie mam włożyć w to wysiłku, pracy, nie wiem, jakiegoś poświęcenia. Oczywiście, ale to nie zmienia faktu, że potrzebuję dowodu, czy warto zacząć. Kurwa. No i dalej się kłócę. <laughs> No nikt nie będzie cię uczył, no to po co tu jesteście? Jest, nie jestem twoim mentorem, znajdź jednego i pytaj go, okej, sorry, to interrupt, have a nice day. Ja tu już skończyłem, bo miałem dosyć tego pierdolenia. No i tu dalej dyskutuję, że można to średnio pokazać. Ja już to nie będę wam truł, bo to już trochę trwa. Pokażę F X Booka. Dalej marudzę, jestem tu uparty. No i dalej gadają o swoich tam teoriach. Nie możesz niczego oczekiwać od tradingu. Mogę oczekiwać w długim terminie według statystyk. Według niego nie mogę oczekiwać niczego nawet w długim terminie. No ciekawe, jak wy to widzicie? <clears throat> Jeśli się mylę, jak, jak mam mieć pewność siebie i zaufać systemowi? To jest proste pytanie znowu, kolejne. Bez statystyk. A jak wy? Skąd wy macie? Czy rozumiecie mój punkt widzenia? Nie możesz porównać numerów innych z twoimi własnymi. Nawet, nawet średnio nie mogę? Mogę. No i tu gościu się trochę rozpisał. Eee. No Jezu, teraz to tłumaczyć. Możesz tradować z tym samym systemem, możesz widzieć zupełnie inne te... Możesz mieć te same wejścia, ale możesz mieć zupełnie inne rezultaty. No ja to rozumiem. No ale jeżeli system jest w miarę sensowny, no to średnio wyjdzie coś, moim zdaniem. Rozumiem, że chcesz wiedzieć i możesz oczekiwać pewnych rzeczy. Chciałem wiedzieć też, but, but, ale rzeczywistość w tradingu jest inna. Pewni traderzy są, tradują powiedzmy, are trading let's say of dziesięć trade'ów. Aha, osiem jest na S L-u, dwa wejdą. I cały czas mogą robić dużo pieniędzy, bo mają system, który działa, mają odpowiedni mindset, który za tym stoi, no risk reward. No dobrze, ja się znów z tym zgadzam, ale no kurwa, no czemu nie mogą pokazać? Jeśli ja mam osiem strat pod rząd, mogę być wkurzony, więc szukam innego stylu tradingu. Mam nadzieję, że rozumiesz, co chciałem powiedzieć. No, no właśnie nie powinno się szukać innego stylu tradingu po ośmiu stratach, tylko długoterminowo go, go sprawdzać. Nie wiem, czy oni jakby sami sobie zaprzeczają, mam wrażenie. Ktoś mi tu kiedyś powiedział, że nie powinno się zmieniać systemu po ośmiu stratach. Potrzebujesz czasu, inaczej będzie zmieniał system ciągle i ciągle, nie? No i ktoś mi tu wysłał Marka Douglasa. Muszę sobie w sumie to obejrzeć. Po prostu daj sobie trading bardziej do siebie. Simply put, trading has more to do with... Aha, że jest więcej pracy nad sobą niż nad samym tradingiem, niż sobie możesz wyobrazić. No ja się z tym zgadzam, no okej. Okay. No i to chyba wszystko. Ale jeszcze z tym gościem tu gadałem, nie wiem, czy ja go teraz znajdę. On mi odpisał. O. To jest admin, tak? To tu nie będziecie widzieć. To jest admin tej strony. Yy, przepraszam za kłótnię na czacie. Chciałem znać parę faktów odnośnie tego systemu forexowego. Jak sobie radzić z rozszerzonym spreadem wieczorem. Ile masz <laughs> stop lossów pod rząd. Jaki jest twój win rate w procentach. Ile masz średnio w miesiącu. To są normalne pytania, które pokazuje MyFXBook, MyFactory, M T cztery, kurwa, M T pięć. Jeśli mam się uczyć i rozwijać, tak? Coś, chcę wiedzieć, czy to jest tego warte, mojego czasu. Jakie są realne oczekiwania, jakie muszę mieć. Sorry for my English. <laughs> Moje okna tradingowe są orientowane na wczesne godziny w dnia, yy, więc to na mnie nie wpływa. No potem pewnie zamyka, jeżeli już się zbliża wieczór. Of course, sometimes, czasem są straty. Mój S L będzie na break-evenie, więc nieważne, czy jest strata, czy nie, bo już jest zabezpieczony. Nie. <clears throat> A number jest... Ilość stop lossów jest jaka? Różni się, różnie są. Sorry za mój angielski. <laughs> W tym tygodniu nie miałem, nie byłem aktywny. No, no to dobra. Nikt nie jest zwycięzcą w stu procentach przypadków. Mógłbym powiedzieć, kruję system, daję y, zasady tradingu. Y, upewniam się, że mój R R to jest jeden do dziesięciu e, i zobacz, jak to wyjdzie. Hmm. If you're taking too many loss, then adjust. No jak bierze za dużo, musisz to jakoś tam pozmieniać. No daje mi takie, takie ogólne, takie ogólne porady, nie podaję szczegółów liczb. Tak ogólnie doradza mi, nie? Zmień zasady, break-evena, adaptuj się, coś tam. Then approach, a wtedy atakuj prop firmy, no, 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 no. No. Na początku będziesz widział więcej S L-ów niż profitów, ale z czasem jak się dostosujesz, to będzie lepiej, nie? Ogólnie rzecz ujmując, musisz włożyć dużo czasu. I oczywiście win rate też jest zależny od strategii. No nic nie wyjaśnię, ja się pytam o jego strategii. No. Jedni mają jeden do jednego, znaczy mają pięćdziesiąt procent skuteczności i tracą, inni zarabiają, bla bla bla. Każdy ma swój Every trading journey. Każda, każdy, każdego przygoda z tradingiem będzie inna.
No i tak dalej, takie pierdolenie. Dobra, napisałem, dzięki. Dałem sobie spokój. <laughs> Uff, przebrnęliśmy przez to. Co sądzicie? Co sądzicie o tych zagranicznych grupach? Co biorą sobie hajs za membershipy i nic nie pokazują? No co sądzicie? Zapraszam tu fanów Szwajcara również. Dziękuję, pozdrawiam, siema.